Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Bolesław Leśmian. Ręka. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Podczas gdy ciało w mękach żebraczego postu kurczyło się jak ochłap wyschłego moczaru, ręka ma w samowolnym obłędzie rozrostu wszerz i wzwyż potworniała od żądzy bez miaru. Wypaczona od skwarów i pusta jak dzieża, miażdżąc stawów hamulce, rosła mi i rosła. Czując radość zawczasu ciosanego wiosła, co już w samym zapłotku śni morskie bezbrzeża. Ręko, nadmierna ręko, w pięść modlitewną się złóż. Męko, nadmierna męko, zmalej i skurcz się i znóż. My, co mamy dłoń większą nad zamiar człowieka, pośpieszniej się od niego lub od niej oddalmy. Jakże znikąd przyszliśmy i jakże z daleka, że dłoń nasza w świat rzuca nieludzki cień palmy. Sen unika jej w nocy, ptak płoszy się we dnie, pierś dziewczęca nie spocznie w jej chwytnej ustroni. Przechodzień na jej widok wzdraga się i blednie, bo nie starczy jałmużny dla tak wielkiej dłoni. Ręko nadmierna ręko, w pięść modlitewną się złóż. Męko, nadmierna męko, zmalej i skurcz się i znóż. Przekroczyła mych kości zbolałe granice, przerosła moją duszę, sumienie i łoże i lękam się, że skoro ukryję w niej lice, nigdy już ich na światy nie wyłonię, Boże. A gdy nią się przeżegnam, przesadny znak krzyża obłąkany rozpędem zbytniego ogromu, źdźbłem zaledwo się garnie do mego pobliża, a resztą pierzcha w mroki, nieznane nikomu. Ręko, nadmierna ręko, w pięść modlitewną się złóż. Męko, nadmierna męko, zmalej i skurcz się i znóż.